Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i najwidoczniej zbliża się kolejne wydarzenie World of Trucks, z tym, że specjalne tylko dla Euro Truck Simulator dwa, no i będzie zapewne też fajne, tematyczne i związane oczywiście z ostatnią przebudową Hanoweru. Jeśli kojarzycie, w ostatniej aktualizacji doszło do przebudowy tego miasta, no i tam dodano pewien teren, gdzie odwzorowano po prostu miejsce, gdzie odbywają się co roku te targi I A A związane z transportem. Są to jedne z największych, jak w sumie nie największe targi tego typu. No i w sumie kiedy S C S Software poruszał ten temat, to coś tam co nieco mówiło, że może, że coś tam szykują jeszcze później tego roku. No i najwidoczniej to wydarzenie się zbliża, ponieważ na stronie Steam Database, gdzie pojawia się wiele ciekawych informacji na temat gier ze Steama i samego Steama, tutaj, no jeśli kojarzycie też, wielokrotnie wcześniej przed danymi wydarzeniami pojawiały się właśnie tego typu przedmioty. No i teraz pojawiły się trzy przedmioty przy E T S-ie, które możecie w chwili obecnej zobaczyć. I przechodząc po kolei, pierwszy z nich to jest Driving the Future. Jest to taki model, coś a la chyba hologram lub taki model, który będzie podświetlany, no i który zapewne będziemy mogli sobie normalnie postawić gdzieś w kabinie. W sumie te wszystkie trzy przedmioty pewnie, tak? Pierwszy ten przedmiot, no to będzie taki hologram, który ma jeszcze taki oto opis, bo oprócz samych przedmiotów tutaj są w ogóle jeszcze pełne opisy z grafikami. Także opis brzmi następująco. Ta futurystyczna grafika zaprojektowana w duchu pokazu A I A Transportation jest naszym sposobem na podziękowanie za udział w naszym wydarzeniu Destination Hannover. Tak będzie brzmiała nazwa tego wydarzenia. Potraktuj to jako hołd dla Twojej pomocy w transporcie zapasów i naczep podczas wydarzenia. To jest ten pierwszy przedmiot i w sumie najlepiej wygląda z tych wszystkich. Na pewno fajnie się zapowiada. Jak wyjdzie, no to zobaczymy. Drugi przedmiot to jest to pudełko śniadaniowe z, co ciekawe, marki Kron, więc tutaj też jakaś współpraca zapewne też z Kron będzie. Czyżby taki klimat się zapowiada jak to z tymi poprzednimi wydarzeniami typu E T R C, gdzie tam też był ten Kron z Goodyearem i tego typu marki się pojawiały? <laughs> Byłoby fajnie, no ale zobaczmy, co tutaj jest za opis. Doskonałe do gorących lub zimnych posiłków podczas podróży. To wysokiej jakości pudełko śniadaniowe Kron zostało specjalnie wyprodukowane przez firmę Kron na targi I A A Transportation i pomoże nam w transporcie materiałów i naczep podczas imprezy Destination Hannover. To był drugi przedmiot, a trzeci, ostatni przedmiot to jest kubek z motywem miasta Hanower. Wspaniały kubek idealny do ulubionego gorącego napoju i jako pamiątka po Twoim wsparciu podczas imprezy Destination Hannover miej go pod ręką podczas podróży. Taki ma opis i to są te wszystkie trzy przedmioty, które na chwilę obecną zostały dodane na stronie no, Steam w ogóle, no a na stronie Steam Database można je podpatrzyć i sprawdzić, no, jak one się prezentują. Także jak widać, zbliża się kolejne wydarzenie World of Trucks. Będzie to wydarzenie o nazwie Destination Hannover, będzie powiązane z tym przebudowanym miastem Hanower, zapewne powiązane też z tymi targami. Natomiast co to będzie dokładnie za wydarzenie, jakie będą tam cele, jakie będą tam zadania, No to jeszcze tego nie wiemy, może, że na dniach więcej informacji na ten temat poznamy. No i jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym mnie i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.